Huh. Welcome to forever, man. Let's go. Come on. This forever. Huh. No surrender. No surrender. Yeah. You know that this right here forever. Come on. And there will be no surrender. Now allow me to reintroduce myself. They call me J O.
Bestia ze wschodu nie odpuszcza. Cieśnina Kattegat ścięta lodem, a nad ranem nawet z takich anemicznych chmurek potrafi popruszyć śnieg.
This is how it's clear that he the heir apparent. Uh-huh. Really, I never been
W takich momentach zaczyna się walka o przetrwanie, nie tylko na trawniku za garażami, ale i w naszym organizmie. Na szutrach, szosie i w terenie, kiedy jest zimno, nasz organizm stara się przetrwać.
Masters getting them rights like my name was Miranda. I ain't bigger dead than alive. I ain't bigger dead than alive. One more time.
A z tym, co jest na pasku w wiadomościach, się nie dyskutuje, co nie? Ja nie jestem ekspertem od tego, jak działa ludzki organizm, nie jestem też ekspertem od pogody. Wiem tylko, że jak jest zima, no to musi być zimno. I znam kogoś, kto dosyć dobrze wie, jak ludzki organizm reaguje na, na niskie temperatury. Mój kolega Marcel, który, którego marzeniem jest to, żeby przez okrągły rok mieszkać w miejscu, w którym jest śniegu po pachy, jego pachy, a on ma chyba ze trzy metry wzrostu, czyli ja bym tam najprawdopodobniej zginął. Co mówiłem? O właśnie, jego marzeniem jest mieszkać w takim miejscu. On uwielbia śnieg, on uwielbia skitury. Jest to gość, który przeszedł całą Norwegię z południa na, na północ, czyli aż do Nordkap. Jest to gość, który przeszedł całą Islandię ze wschodu na zachód, przez interior, nie przez, nie tam przez autostrady, żadnych stopów i tak dalej. Robi to takie rzeczy solo. W momencie, kiedy my jedziemy gdzieś w ciepłe kraje na urlop, on jedzie na urlop na przykład do Afganistanu, na jakieś tam packraft, czyli, czyli pakuje nadmuchiwanego rafta na, na rower i, i ciśnie gdzieś tam przez, przez góry w dosyć niebezpiecznym terenie. Tak więc on mi powiedział, co się robi i, i w sumie tak naprawdę to bez sensu, żebyśmy tutaj siedzieli, skoro mogę Was zabrać do lasu. A ja ten materiał z lasu już widziałem i posiałem gdzieś adapter do mikrofonu, do Insta trzysta sześćdziesiąt i dźwięk znowu jest e, niestety taki, jaki jest, ale wydaje mi się, że, że będzie słychać to, co chciałem powiedzieć. A później powiem Wam, jakich błędów nie popełniać, zanim jeszcze będziemy zmuszeni do zrobienia tego, co, co Wam mam zamiar pokazać.
Really, I never been better. Legacy, this is forever. Really, I never been better. The legacy live on forever. Yeah, remember the legend and know that he never surrendered. Because this is forever. Uh-huh. Yeah. And there will be no surrender. Yeah. Come on, here we go. You know that this right here forever. No surrender. It's forever. You know, you know this right here forever. No surrender. It's forever. You know, you know this right here forever.
Wymachy rąk. Nasz organizm działa w ten sposób, że w momencie, kiedy zaczynamy marznąć, ustala sobie priorytety i niestety tym priorytetem nie jest nasz komfort, jest to przetrwanie, czyli skupia się na ogrzaniu organów wewnętrznych i mózgu i to, bez czego możemy żyć, po prostu sobie odpuszcza uszy, nos, palce, dłoni i stóp. Więc co robię w takim momencie? Zmuszam e, krew, żeby spłynęła do, do palców, o, tak jakby poprawiam sobie krążenie w kończynach i zapewniam Was, że to działa. Przynajmniej działa to na mnie i działa to na, na wszystkich, którym ten sposób pokazałem. Zajmuje to trochę czasu jednak. Trzeba być cierpliwym. Wczoraj jeździliśmy wieczorem, było minus sześć i pół. Dokładnie w tym samym miejscu. Dokładnie ta sama procedura. Myślę, że koło minuty i trzydzieści, trzydzieści sekund, minuta trzydzieści sekund, półtorej minuty zajęło mi, zajęło mi e, wymuszenie tego dogrzewania palców przez mój własny organizm. To, to smutne, że musimy zmuszać własny organizm do robienia tego, co chcemy. Tak, ale no co, dzisiaj nagrywam, więc e, można założyć, że będziemy dokładnie wiedzieli, ile czasu to zajmuje. Okej, w dłonie jest mi już ciepło i przyjemnie. I teraz tak, to nie jest tak, że my tutaj sobie stworzymy jakąś warstwę ciepła, to jest ciepło, które dogrzewa nas od środka i w momencie, kiedy będziemy jechali, a rękawiczki są, nie są wiatroszczelne, będziemy czuć to zimno na dłoniach, jednak nie będzie przenikać do kości i nie dojdzie do tego momentu, że zmiana biegu czy opuszczanie sztycy będzie sprawiało ból.
Mi najdłużej udało się jeździć po jednym takim razie trzy godziny, około trzech, to były trzy godziny z haczykiem. To była dokładnie ta sama jazda, o której opowiadałem Wam, kiedy nam pozamarzały sztyce i linki od, od sterowania sztycami. Tyle, że wtedy byłem zmuszony machać się łapami dłużej, bo za długo czekałem i byłem już na takim etapie, że, że prawie nie czułem dłoni i w ogóle trzymanie kierownicy sprawiało mi ból, mi ból w tych samych rękawiczkach. To są cień, bardzo cienkie rękawiczki Foxa, które dosyć dobrze chronią przed wiatrem i od wewnątrz mają coś, co Fox twierdzi, że nie jest Polarteciem, ale dla mnie to wygląda jak, jak Polartec. Ok, to jak już jesteśmy z powrotem, to zacznę od tego, żeby nie ubierać się za grubo. Nie ubierać się za grubo, jeżeli chodzi o skarpetki i o rękawiczki. To są rękawiczki, w których ja jeżdżę, są to rękawiczki Foxa, nie pamiętam modelu, ale wygoogluję i, i Wam pokażę. To jest ich druga zima, są już dosyć zmęczone, zwłaszcza prawa, już w jednym miejscu ją szyłem. Mógłbym ją zareklamować, ale nie mamy ich w sklepie, mamy inne modele, ja nie chcę innego modelu, chcę te. To jest ten, to ocieplenie, o którym mówiłem wcześniej. Dla mnie to wygląda jak Polartec na, na tych wszystkich najdroższych modelach zimowej odzieży Foxa. Uwielbiam je. Zobaczcie, jakie one są cienkie. I naprawdę film, który, który, w którym był Sadi, ten, który kręciłem Instą też trzysta sześćdziesiąt, wtedy było minus osiem do minus jedenastu. Ja w tych rękawiczkach nie marznę, pod warunkiem, że zrobię to, co Wam pokazałem wcześniej. A druga sprawa to skarpety. Upychanie w buty tyle, ile wlezie, to jest największy błąd, jaki można zrobić. Skarpeta powinna być ciepła, ale nie powinna być gruba. To są skarpety, w których ja jeżdżę. Są to skarpety marki D H B, czyli marki, którą sprzedaje Wiggle i o ile się nie mylę też Chain Reaction. Od momentu, kiedy, kiedy zostali się, stali się częścią, ale kiedy Wiggle ich kupiło. Uwielbiam merino. Ja nie pamiętam, kiedy te skarpety prałem, one nie mają żadnego zapachu. Merino. Merino. Tak, to jest to. O co chodzi z tym, żeby nie pchać tyle, ile się zmieści w buty? Chodzi o to, żeby było miejsce na, na powietrze. But, ważne, żeby but nie przepuszczał wiatru, ważne, żeby rękawiczka nie przepuszczała wiatru, ważne, żeby między tą warstwą, która chroni nas przed tym, co jest na zewnątrz, a, a ciałem było miejsce na powietrze, które ogrzewamy, ogrzewamy sami. E, jeszcze jedna rzecz, która się stała wtedy, kiedy kręciłem e, film e, z machania skrzydłami. E, nie mogłem złożyć e, tego selfie kijka do Insta trzysta sześćdziesiąt, byłem zmuszony zdjąć rękawiczki, zajęło mi to dobrych kilka minut, zmarzłem w dłonie z powrotem e, i zrobiłem jeszcze raz ten numer z machaniem. Tyle tylko, że zrobiłem go energiczniej, bo już mi się chciało jeździć po prostu i powiem szczerze, że im energiczniej się macha, tym szybciej to działa i działa to dłużej. I później miałem naprawdę bardzo fajną, fajną rundę i teraz tak naprawdę jedyne co, no to Zostaje Wam popatrzeć, jak, jak mi się jechało. W następnym odcinku, bo zaczynam się robić słowny i tak jak, tak jak obiecałem, zrobiłem ten odcinek o zmarzniętych stopach i zmarzniętych dłoniach. W następnym odcinku są dwie opcje. Pierwsza opcja to jest, czy warto kupić używanego Rocky Mountain. To będą, to będzie dotyczyło tylko full suspension i tylko specyficznych roczników, czyli między innymi mojego. A druga opcja to są lampki Bontragera, e, przód i tył razem z pilotem, e, którym można sterować do czterech lampek naraz i to jest dla mnie po prostu fantastyczne. Więc e, jeżeli macie jakieś preferencje, możecie napisać, jeżeli nie, ja po prostu wybiorę sam albo rzucę monetą. Postaram się nakręcić już coś jutro, jutro jeszcze mam wolne. Nie wiem do którego, do którego odcinka, tylko będzie mi się chciało to zrobić. Jeździć będziemy na pewno wieczorem, więc bardziej pasowałoby mi zrobić o lampkach, więc w sumie okej, nie macie nic do powiedzenia. Następny odcinek będzie o lampkach. I widzimy się, kiedy się widzimy.
Say no more. All you do is lock the door. Make me sore, like you always did before. Towers high, rivers dry. Feet are tired, no place left to hide.